trzydziestu pięciu różnych krajach, w sześćdziesięciu już nie pamiętam kilku różnych miastach. Oh yeah! Jaan Roose z Estonii. Znany też jako Jan Tasty. Madonna na niego mówiła The Machine. Jan, Jan tak ciśnie, że aż się zerwał wiatr. Idzie burza. Three, four. Oh yeah! Backflip one eighty.
Ale to widać, że wiesz, jakby gość zupełnie inny ma
Jan!
No nie robi, nie? Tylko przychodzi naturalnie.
Halo, halo, te barany z tyłu takie niebezpieczne są troszeczkę.
Źle się czuje, jak wiesz.
Proszę uważać na taśmę, ta, ta taśma balansuje.
Jan tu wszystko kontroluje. Nie bałbym się o to.
Nie łapiemy za taśmę.
Back bounce generalnie jest trudnym trikiem,
Tak, gość wygląda, jakby to wiesz.
ale nie dla wszystkich. To jest naprawdę trudny trik. trzysta sześćdziesiąt znów na nogi. Wszystkie triki lądowane na nogi są naprawdę trudne, ciężkie do ustania. I jeszcze nie. Bo warto zauważyć, że Jan jeszcze nie spadł z taśmy. Podczas koncertu z Madonną nie spadł ani razu. Layout!
That makes you do what to do. Every time I hear this groove, it makes me wanna.